Siema, to znowu ja, Marcel Gra. I witajcie w pierwszym odcinku zapowiadanej miesiąc temu serii, tak, dokładnie miesiąc temu, Minecraft Serwerowy Świat. I jesteśmy na serwerze setcraft kropka p l. Chyba, bardzo chyba znany mi się wydaje. <clears throat> Najpierw potrzebowałbym trochę mięska, bo widzicie, jestem głodny. Surowce chyba, warp surowca. Ja na tym serwerze nie byłem bardzo długi czas. I będziemy sobie rozmawiać o tym serwerze. I ja przy okazji będę sobie szukał mięsa. Serwer jest bardzo ciekawy. To był jeden z, z moich pierwszych serwerów, jakie... Wow! Shit! To był jeden z moich pierwszych, pierwszych serwerów, na jakich grałem. Bardzo ciekawy. Jest jeszcze jedno, jest jeszcze jeden serwer, który już od dawna, nie, od dawna jest zamknięty. Wiecie co, ja sobie wpiszę spawn może? Albo dobra. E, przejdźmy sobie może. Potrzebowałbym mięso. Podam wam jeszcze w, w, w opisie y, serwer, na którym byście sobie chyba nie pograli, bo on już jest zamknięty od bardzo, bardzo dawna. To był mój pierwszy serwer, na jakim grałem. I był ciekawy. Był bez logowania i tam, i tam, i tam co chwilę mógłbym, mógłbym spotkać, kurde, dziesięciu tych samych youtuberów. Oczy, oczywiście wiadomo, że to były podszywki, ale nieważne. Mogę tu niszczyć, mogę tu niszczyć, dobra. Kurde, F pięć mi się wciekło. Dawno na tym serwerze nie byłem. Z tego co widzę, tutaj się za bardzo nie zmieniło. Idźmy, idźmy może do miasta, co? A warp farmy? Co to jest? Fuck. Warp farmy. Nowa farma. Kośnik zaj. Z tego co ja kiedyś pamiętam, to nie działało. No, nie działa. Wol... Wolna. Co? Prosimy nie zabijać zwierząt. Aha, fajne, fajne zwierzęta. A, tu chyba. Chwila.
Dobra, nieważne. Nie mam pojęcia, w jaki sposób zająć tu ten yy, farmę. Chyba, chyba nie podepczę, mi się wydaje. No nie podepczę, dobrze. Bo bym komuś podeptał i jeszcze by było. Spójrzmy jeszcze na jakiś warp. Enchant, farmy, gildię, McDonald's. O, chodźmy do McDonalda. Ja... Ja osobiście bym wolał K F C. O jest, warp K F C. Bo ja się stołuję w K F C. Już wiecie trochę więcej o mnie. McDonalda też lubię, ale wolę, wolę się stołować w K F C. Dobra, mam jakieś trzy guziczki. A ile ja mam pieniędzy w ogóle? Może bym sobie coś kupił. Jakiegoś... Nie wiem. Dobra, nie mam kasy. Obi, Nether, miasto... Enchant, budowlę. Budowlę sprawdźmy. Budowa nowa. No nie wiem, nie działa. O, kreatyw, kreatyw. Budowla nowa. O, jest. Działa. A, mam budowlę, super. Ogólnie ten odcinek nie będzie zbyt długi. Serwer jest bardzo ciekawy, z tego co widzicie, chociaż mało wam pokazałem. O, jest jakiś człowiek. Lećmy sobie do niego. Elo. Elo, elo. Co tam? Umiesz tu w ogóle pisać? Fajnie. Jajco. Mam sąsiada. Ciekawe. Co by sobie tutaj wybudować? Może mur?
Jajca? O, co to jest? <clears throat> To jest chyba jakiś taki dziwny creeper. Przepraszam jeszcze za to, że tak długo zwlekałem z tą serią. Była zapowiedziana miesiąc temu, a ja zwlekałem z nią i zwlekałem i zwlekałem, więc w końcu postanowiłem nagrać odcinek z tej serii. Dobra, i dobra, żeby sobie tutaj nie latać i nie tracić czasu, to chodźmy na warpa. Ech, o, zakończymy na warp P V P. Będziecie, będziecie mogli zobaczyć, jak lamię na P V P. Super, tu same koksy. Dobra. I lecimy. Chociaż mnie od razu zabiją. A nie, to lawa. Dobra, musiałem się zabić. Teleport, teleport. Dobra, spoko. Co my tutaj mamy? Miasto, budowle, farmy, Obi, Ikea, K F C, McDonald's, Enchant, P V P, Nether, surowce, gildie, setki, Verb. Nie, było tu gdzieś P V P? Jest tu P V P. Jeszcze raz. Dobra, tylko że jestem biedny, nie mam żadnego miecza ani nic. Dobra, lecimy bez miecza. Shit! Dobra, wiecie co? Nie ma zbytnio nic do pokazywania na tym serwerze. Mm, przejdźmy sobie jeszcze, nie wiem, zaraz się zobaczę gdzie. Setcraft, gildie, surowce, Nether, P V P, Enchant, McDonald's, K F C, Ikea, Obi, farmy, budowle, miasto. Dobra, nie, nie, nie za wiele się dzieje na tym serwerze. Chodźmy może do gildii.
Mamy tu Sethoma. O, tam jest chyba P V P. Zaczęło lagować. Hmm. Dobra, wiecie co? Nic ciekawego wam nie pokazałem w tym, w tej serii. W, ty, w tym odcinku. Ale, ale nie spodziewajcie się wielkich, kurde, kulminacji w tej serii, ponieważ e, pokazuję po prostu, e, co, co się dzieje na danym serwerze. Wiecie co? E, mi się jeszcze wydaje ten... Przejdźmy może jeszcze do tego, do, w, do tych budynków. E, Ikea, K F C i tak dalej. Przejdźmy sobie Ikea, Park, Ikea. Dobra, jesteśmy w Ikea. Jak to wygląda? No jak Ikea, nie? Tutaj chyba będziemy mogli kupić jakieś materiały budowlane. Dobra, diaksowe zbroje i tak dalej, diaksy. Mm, Okej, dobra. Wiem, co tutaj prezentują. Ale ogólnie to, że to, to, że nic nie pokazałem w odcinku, to nie znaczy, że ten serwer nie jest fajny, bo jest fajny. Yy, też, też można mieć typowy survival na tym serwerze. Yy, K F C pokazywałem, Mac-, McDonalda nie pokazywałem. Eee, M C Don... A shit, nawet! M C Donalds. Czemu nie mogę wejść? Warp. A, głupi ja, warp nie napisałem. O Jezu. Dobra. Mam jeszcze McDonalda. Aha, fajnie. Świneczka. Jak to McDonald's? Może można tutaj kupić jedzenie, nie? Dobra, ja sobie, ja sobie może siądę przy stoliku i przy tym stoliku zakończę. No i to był pierwszy odcinek y, Minecraft Serwerowy Świat. No i nie, nie, nie spodziewajcie się zbytnio dużo w tej serii, ponieważ y, Nie każdy serwer ten ma do zaprezentowania takie wielkie możliwości. No i na razie i do zobaczenia w kolejnym odcinku, w kolejnym odcinku Minecraft Serwerowy Świat lub jakimś innym. I jeszcze raz przepraszam, że tak długo zwlekałem z tą serią, ale na razie, no i cześć i do zobaczenia kolejnym razem.